Dzień dobry, dzień dobry. Karol Pilarz, podcast Handlowca. Zapraszam. Jak wygląda dzień osoby, która utrzymuje się z Vinted? Mam dla Was ciekawe informacje, ciekawe przemyślenia. Wiem, że dużo osób chciałoby zacząć zarabiać na Vinted. Gdzieś tam myśli o tym, żeby zarabiać na Vinted, ale tak naprawdę dużo też osób odpuszcza ze względu na to, że nie wiedzą te osoby, jak to tak naprawdę powinno wyglądać. Oczywiście są osoby, które po prostu nie zastanawiają się, zaczynają robić i stwierdzają, że jakoś to będzie. No ale są takie osoby, które po prostu muszą wiedzieć, bo inaczej jak nie zaczną, nie dowiedzą się, no to po prostu nie zaczną. Więc przychodzę do Was z wyjaśnieniem, jak to po prostu wygląda, jak wygląda życie, jak wygląda dzień osoby, która po prostu utrzymuje się z Vinted. Czyli załóżmy takiej osoby, która można powiedzieć już nie ma etatu, tak? No bo wiadomo, oczywiście można to łączyć z etatem, wtedy to trzeba wszystko to, co będzie w tym odcinku, podzielić powiedzmy na pół i wykonywać w tym czasie, który mamy w porównaniu z etatem. Natomiast dzisiaj sobie porozmawiamy o takiej osobie, która już totalnie nie potrzebuje pracować na etacie, bo po prostu utrzymuje się całkowicie z Vinted. Więc na samym początku wyobraź sobie, że nie masz szefa, nikt nie sprawdza ci czasu pracy, nikt nie mówi ci, co masz robić, kiedy masz robić. A ty masz oczywiście konto na Vinted, masz telefon, masz paczki do wysłania i tak naprawdę jedno pytanie każdego dnia, ile dzisiaj zarobisz, tak? No bo na Vinted zarabiamy za efekt, a nie za godziny i to jest właśnie też fajna rzecz, dla jednych fajna, dla jednych niefajna, bo osoby, które nie zarabiają, no to one się wkurzają, tak? No bo pracują 50 godzin i prawie nic z tego nie mają, tak? Podczas gdy ktoś, kto jest skutecznym sprzedawcą, też pracuje 50 godzin i ma kilka tysięcy złotych na tym, tak? Bo właśnie tutaj nie liczy się, ile godzin przepracujesz, tylko jak te godziny przepracujesz i jak one wpłyną właśnie na efekt. Więc opowiem Wam o tym, jak wygląda codzienność takiej osoby, która po prostu żyje ze sprzedaży na Vinted. Oczywiście przypominam, w opisie tego podcastu znajdziecie link do kalendarza, możecie się zapisać na bezpłatną konsultację i porozmawiać o sprzedaży na Vinted. Jeśli chcecie to robić na poważnie, no to myślę, że jest to coś, co warto przemyśleć. Więc przechodząc już tutaj do głównego tematu, jak wygląda życie takiej osoby. Przede wszystkim nie ma tutaj budzika w takim hipotetycznym tego słowa znaczeniu, ale praktycznym też.
Czyli po prostu nigdy osoba, która pracuje na Vinted, tak naprawdę nie musi wstawać o 6, tak? Ale najprawdopodobniej też nie śpi do południa. Więc pomimo tego, że nie mamy jakby pracy na etacie, to wcale nie jest tak, że gdzieś tam śpimy do południa i nic nie robimy tylko dlatego, że nie mamy pracy. Wręcz przeciwnie, mamy swój rytm dnia, nie jest to sztywny grafik, natomiast pewne powtarzające się bloki czasowe. Czyli jak dzisiaj mam ochotę, to sobie mogę zacząć pracę o 8, jak nie mam ochoty albo muszę coś załatwić, to sobie zacznę o 11. Natomiast to też nie znaczy, że robię tylko to, co chcę i kiedy chcę i wtedy, kiedy chcę. Mam jakiś swój styl pracy, schemat pracy, na przykład, nie wiem, w poniedziałek robię zdjęcia, raz wieczór, codziennie wystawiam, codziennie piszę skrypty, raz w tygodniu analizuję moje statystyki i po prostu mój dzień nie kręci się wokół zegarka, wokół konkretnych godzin, tylko wokół konkretnych zadań. I to daje pewnego rodzaju wolność, tak, no bo ja nie muszę czegoś robić o konkretnej godzinie, natomiast muszę to zrobić, tak, więc mogę mieć na przykład cały dzień wolny, ale wtedy wieczorem muszę pracować. Niektórzy mówią, a wieczór jest, już nie będę pracować, a ja sobie mówię, no dobra, robię sobie wolny dzień, ale za to popracuję wieczorem, więc to jest dyscyplina, która jest tutaj wymagana, bo ja mogę mieć każdy dzień wolny dosłownie tak jak chcę, natomiast pewne zadania muszę wykonywać, bo inaczej to po prostu nie będzie działać, więc tak to tutaj wygląda. Jeśli chodzi o samą pracę, no to oczywiście nie jest to etat, więc tutaj nie siedzisz po 8-10 godzin, tak? To nie jest miejsce, w którym tylko jesteś. Tutaj robisz, żeby mieć efekt, więc tak naprawdę, żeby mieć efekt, wystarczy popracować średnio. Oczywiście już mówimy o takiej osobie, która faktycznie się z tego Vinted utrzymuje, więc weźmy od 2 do 4 godzin dziennie. Oczywiście zazwyczaj te osoby już pracują też mądrze, tak? No bo być może jak ty dopiero zaczynasz, to twoje 60 minut jest dużo mniej efektywne niż moje 60 minut. Więc tutaj powiedzmy taka osoba, która w miarę ogarnia, 2-4 godziny dziennie, to jest naprawdę bardzo mało, tak? Masz 8 godzin na przykład na spanie, zostaje ci 16 godzin, z czego wystarczy popracować 2, 3, 4 godziny i możesz to zrobić w dowolnych godzinach dnia, tak? Możesz mieć na przykład tak, że w poniedziałek robisz zdjęcia i wtedy zdjęcia robisz przez 3 godziny, żeby się nie rozpraszać niczym innym. W inny dzień na przykład godzinę wstawiasz ogłoszenia, godzinę analizujesz, godzinę wymyślasz strategię, tak? I tak dalej, i tak dalej. Więc tak naprawdę ten czas rozkłada się na różne bloki czasowe, tak jak mówiłem. Czasem jeden blok czasowy to jest po prostu jedno zadanie, czasem jest krótkie zadanie i masz przerwę, potem znowu masz krótkie zadanie i masz przerwę i tak przez cały dzień, tak? Wystarczy kilka razy w ciągu dnia popracować po 30 minut. Zależy oczywiście od zadania, tak? No bo zdjęć nie zrobimy w 30 minut, ale są inne zadania, które da się zrobić w 30 minut i wtedy wystarczy popracować, robisz sobie przerwę, popracować, robisz sobie przerwę, chociaż ja akurat jestem z tych, że wolę pracować ciągiem, bo wtedy Po prostu mam potem już, że tak powiem, z głowy. No i oczywiście każde 10 minut, które dodatkowo wkładamy w pracę, może przynieść fajny wynik, tak? Zarówno dzisiaj, jak i jutro, jak i pojutrze. Możemy sobie pracować od rana do wieczora, możemy pracować popołudniami. Teraz jest na przykład ciepło, więc można nie pracować w dzień, tylko na przykład rano i wieczorem, tak? Żeby no, nie męczyć się po prostu w no, takie upały, tak? Więc to jest coś, co nam po prostu daje wolność. Dalej, nikt cię nie przypilnuje, bo to ty jesteś szefem tak naprawdę. Natomiast to oczywiście brzmi fajnie, że nie masz szefa, tak? Natomiast to jest fajne do momentu, aż przez 3 dni albo przez 5 dni nie masz weny. I potem się okazuje, że nikt nie stoi nad tobą, nikt nie powie ci, ej, miałeś to zrobić, ale nikt cię nie zmotywuje, nikt cię nie zachęci, bata nad sobą nie masz, no chyba że jesteś w moim kursie Vinted Booster, no to wtedy co innego. Natomiast nikt cię po prostu nie zmusi do tego, żeby to zrobić. To jest tak jak na studiach tak naprawdę. Albo robisz, albo nie robisz. I oszukujesz tylko i wyłącznie siebie, jeśli nie robisz, no bo to się potem przekłada na wyniki albo na brak wyników. Więc osoby, które żyją z Vinted, no mają swoje checklisty, mają swój plan tygodnia, przypomnienia, budują sobie strukturę, bo bez tego zamienia się po prostu, bo bez tego zamiast wolności, no to masz po prostu chaos, tak? Masz problem z ogarnięciem tego wszystkiego, a każda zaplanowana rzecz sprawia, że łatwiej jest ci to wszystko ogarniać, więc wszystkie takie pomocnicze rzeczy typu checklisty, planery, jakieś prowadzenie statystyk i tak dalej, to wszystko fajnie tutaj w tym pomaga. Oczywiście wypłata. Wypłata to jest coś, co jest też zależne oczywiście od efektu, tak? Nie mamy tutaj stałej pensji, nie mamy minimalnego wynagrodzenia. Możemy jednego dnia zarobić 200 zł, drugiego dnia 20 zł, trzeciego dnia 0 zł, a czwartego dnia na przykład 600 zł. Dlatego ważna jest regularność, powtarzalność, bo właśnie dzięki temu można zarabiać 5, 10, a nawet 20 tysięcy złotych. Tutaj nie ma sufitu, no to jest sprzedaż. Tutaj ci nie płacą za to, że jesteś, tylko za sprzedaż, tak? Im więcej sprzedaży, tym więcej zarabiasz. A to wszystko tak naprawdę dużo zmienia, bo zaczynasz myśleć i działać jak właścicielka, a nie jak pracownik, który jest tylko gdzieś tutaj przyszedł, posiedzi, potem pójdzie do domu i jest zadowolony. Więc to jest akurat fajne, dużo osób, a co jak nie zarobię, tak? No to jak chcesz sobie zarobić cokolwiek, no to nie wiem, idź na ulotki i po prostu ciesz się z najmniejszej możliwej stawki, tak? Tutaj oczywiście jest do zgarnięcia najmniejsza, ale również największa, tak? Możesz zarabiać te 10-20 tysięcy, co jest kilka razy więcej niż normalna stawka na etacie.
Przy okazji, tak jak mówiłem, pracując znacznie mniej, bo raczej nie znam osób, które pracują codziennie 8 godzin na Vinted, bo po prostu nie jest to potrzebne. Jeśli są takie osoby, to są praktycznie totalne świry, które <laughs> mają swoje jakieś tam ambicje, pomysły, coś realizują, natomiast nie jest to w 100% potrzebne i większość osób, które znam, po prostu nie wiem, czy ktokolwiek pracuje więcej niż 5 godzin dziennie, więc tutaj nawet jakbyś pracował codziennie przez 5 godzin dziennie, to w miesiącu zrobisz 150 godzin, tak? Co na etacie w 20 dni się tyle robi, bo zazwyczaj tam weekendy wolne, czy tam jakieś niedziele, a tutaj już wszystko mamy policzone. Oczywiście można sobie korzystać, bo tak jak mówię, daje nam to dużą elastyczność. Jak jest pogoda, możesz iść skorzystać z pogody, tak? Jak nie ma pogody, możesz więcej popracować. Jak są święta, wszyscy mają wolne, to ty siedzisz, pracujesz, trzepiesz kasę, bo w ten dzień się często zarabia 2, 3, 4, 5 razy więcej niż w normalny dzień, a jak wszyscy wracają do pracy, to ty sobie korzystasz z życia, tak? Idziesz sobie na zakupy, załatwiasz sobie sprawy, jedziesz sobie na jakiś wyjazd. Więc tutaj bardzo fajne możliwości daje oczywiście zarabianie na Vinted. Można sprzedawać nawet na wakacjach, tak? Ja sam wiele razy tak robiłem, że gdzieś jechałem na wakacje, miałem tutaj wszystko zostawione na 3, 4, 5, 6 dni i po prostu sprzedawałem na wakacjach, leżąc sobie na telefonie, coś tam robiąc, wracałem do domu, miałem pełno paczek do spakowania, zawiezienia i tak naprawdę pół wyjazdu, czy tam 3/4, czy 1/4 zwróciło się podczas wyjazdu, więc jedni powiedzą, a dobra, odpocznij sobie, a drudzy właśnie też tak jak ja lubią sobie skorzystać, bo jest to też satysfakcjonujące, że praktycznie nic nie robisz, a kasa sobie potem wpada, więc można pracować, nie trzeba, to jak kto lubi, jak kto chce, jaki kto ma styl, natomiast tak to po prostu wygląda. Oczywiście mamy określone listy swoich zadań, które robimy tak, że chodzimy na zakupy, szukamy towaru, wystawiamy, robimy zdjęcia, piszemy skrypty, korzystamy ze strategii, podbijamy, negocjujemy, wymyślamy różne strategie marketingowe, jakieś promocyjne, przygotowujemy jakieś wyprzedaże. I tak naprawdę tych zadań jest dużo, tak? Zrobi się jedno zadanie, to będzie drugie zadanie. Jak się zrobi drugie, to będzie trzecie. Są zadania jednorazowe, są zadania cykliczne, takie, które się robi raz dziennie, na przykład przez 10 minut. Czasem jest takie zadanie, które robisz raz na tydzień przez na przykład godzinę albo dwie. Czasem jest takie jedno zadanie, które robisz raz na miesiąc tylko. Czasem jest takie zadanie, które robisz co 2 dni przez na przykład pół godziny dziennie. Więc to są różne, różne po prostu małe zadania, wokół których kręci się cały dzień nasz, jako osób, które z tego Vinted się po prostu utrzymują. Dlatego często mówię, małe kroki, rób po prostu rzeczy, dzisiaj wystaw, jutro popraw, pojutrze to, pojutrze tamto i za chwilę twoje życie też zacznie kręcić się wokół po prostu zadań, a nie wokół godzin, które po prostu gdzieś tam przelatują. Więc tak w ramach podsumowania życie z Vinted daje tutaj ogromne możliwości. Oczywiście nie jest to za darmo, czyli trzeba swoje włożyć, trzeba zaangażować się, popracować, ale jak masz system, jak masz strategię, to możesz sobie fajnie żyć i Vinted daje naprawdę niesamowitą wolność i w miarę łatwe jest to do ogarnięcia. Pracujesz znacznie mniej niż na etacie, ale za to intensywniej, z większym skupieniem prawdopodobnie ta praca jest wykonana fajnie, też masz poczucie, że zrobiłeś dobre rzeczy i jeszcze jak masz z tego efekty, no to jest po prostu fajnie. Nie masz oczywiście szefa, pomijając oczywiście klientów, których na początku prawdopodobnie no, musisz obsługiwać, później ewentualnie tych gorszych możesz na nich machnąć ręką, tak? Jak na przykład ja nie muszę teraz współpracować z każdym, jak ktoś mi po prostu nie pasuje, to już nie muszę z nim współpracować, wolę nie zarobić i po prostu mieć święty spokój. Natomiast na początku wiadomo, że ten klient jest tym szefem i po prostu prawnie jest po prostu, są pewnego rodzaju wymagania, natomiast jako takiego szefa nie masz, więc nikt ci nic nie każe, nikt ci nie wypomina, nikt cię nie męczy i to jest po prostu fajne dla większości osób. Oczywiście zarabiamy za wynik, a nie za godzinę. To jest jednocześnie trudność i szansa, więc to jest bardzo istotne w tym wszystkim. No i możesz zarobić dużo, tak? Ale jeśli się nauczysz zarządzać sobą, zarządzać swoją sprzedażą, jeśli wdrożysz w życie różnego rodzaju plany, jeśli będziesz działać według ściśle określonego planu, jeśli będziesz wykonywać konkretne czynności, to wtedy możesz sobie fajnie z tego Vinted żyć. Vinted może być Twoim głównym źródłem dochodu, może być dodatkowym. Oczywiście to samo, co tutaj wszystko powiedziałem, można robić również pracując na etacie, tak? Czyli po prostu to, co tutaj mówiłem, robicie na etacie. Wiadomo, że wtedy tego czasu jest trochę mniej. Natomiast tak jak wspominałem, tutaj pracuje się na Vinted, żeby dużo zarabiać, wystarczy na przykład 2, 3, 4 godziny dziennie, więc nawet śpiąc 8 godzin i mając 8 godzin na etat, to nadal masz jeszcze 8 godzin. Ja wiem, że to już jest mało, natomiast to jest nadal wystarczająco, żeby rozkręcić sobie dobrze działającą firmę na Vinted. I na przykład z etatu masz 4000, z Vinted masz na przykład kolejne 4000, albo 3000, albo 8000. Więc no, jest to dosyć kusząca rzecz, kuszące zajęcie, no bo wyobraź sobie, że pracujesz 100 godzin miesięcznie i zarabiasz na przykład 9000 złotych, tak? Prawdopodobnie znacznie więcej niż na etacie, pracujesz praktycznie dwa razy mniej niż na etacie, a mimo to część osób nadal nie chce spróbować, boi się zaangażować, nie umie wytrwać i po prostu nie wie, jak to zrobić, żeby taki styl życia po prostu prowadzić.
Jeśli ty chciałbyś taki styl życia prowadzić, nie wiesz, jak to sobie ułożyć, nie wiesz, jak działać, nie wiesz, jak to wszystko ugryźć, to możesz kliknąć w link w opisie tego podcastu, zapisać się na darmową rozmowę, porozmawiamy, opowiemy Ci, jak wygląda sprzedaż tak naprawdę od środka, jak to powinno wszystko wyglądać, żeby dojść sobie do takiego życia na Vinted. Oczywiście to nie jest żadna magia, to jest system, który po prostu można wprowadzić, system pracy, system działania i żeby mieć po prostu takie wyniki jak inni i wtedy sobie żyć właśnie na takich swoich zasadach, a nie na zasadach czyichś. Więc z tym Was zostawiam. Powodzenia w sprzedaży, do usłyszenia, cześć.